<laughs> Jajka gotowane, smażone, curry. Pyszne. Pierwsze gotowanie w samochodzie. Zobaczycie, że jak przesmażycie jajka gotowane, inaczej to smakuje. Naprawdę super. Mają się zrobić złote z wierzchu. Zdejmujemy. Na ten olej cebulka. Zeszklamy. Czosneczek. Pasta curry. Mam zieloną. Przesmażamy. Ważne, żeby pastę przesmażyć. Imbir. Mleczko kokosowe. Limoncello. Troszkę soli. Mam tutaj z kieliszka. Troszkę peperu. Tam są moje ule. Pasieka. Jak jest pasieka, to co? Trochę cukru. <laughs> Troszkę wody. I tu patent. Orzechy nerkowca. One świetnie zagrają curry. Ile? Kieliszek. Wiadomo. Gotujemy teraz przez pięć minut. Blendujemy. No i mamy. Zalewajka, trzy jajeczka, świeża kolendra. Pyszne. Naprawdę dobre.